Archanioł Michał mówi: rozkazuję ci otworzyć to natychmiast. Bóg mówi: ktoś, kogo kochasz, odszedł i zostawił tę wiadomość, abyś mógł poznać całą prawdę, otwórz ją szybko. Archanioł Michał mówi: rozkazuję ci otworzyć to natychmiast. Powietrze drży od czegoś boskiego, nie tylko szept, ale ryk prawdy, który w końcu przebija się po latach milczenia. Nocą coś porusza się wokół twojego ducha. Może wydawać się zimne, może wydawać się dziwne, ale jest święte. Jest dusza, która kochała cię bardziej, niż słowa mogą to wyrazić, a jej ostateczna prawda dociera teraz do ciebie, odeszła w milczeniu, niosąc ciężar, którego nigdy nie odważyła się ujawnić za życia. Teraz z drugiej strony przebija się przez wymiary, by dotrzeć do twojego serca. Jej wiadomość niesie ciężar, ale także światło. Archanioł Michał mówi: czekali na ten dokładny moment, ponieważ twoja energia wreszcie się wyrównała. Ta prawda nie może być już dłużej ukrywana, była chroniona, dopóki twoja dusza nie stała się wystarczająco silna, by ją unieść. Powodem, dla którego twoje sny były ostatnio niespokojne, nie jest tylko lęk, to jest komunikacja. Ta dusza chodziła po krawędziach twojego snu, próbując pokazać ci fragmenty czegoś kiedyś ukrytego. Widzieli twoje łzy, czuli twoje zagubienie, a teraz ich światło zmusza ciemność do ustąpienia z twojej pamięci. Sekret, który trzymali, dotyczy twojej przeszłości, ale wpływa także na kolejne siedem lat twojego życia. Twój duch płacze nie z bólu, ale z powodu możliwości dotknięcia twojej duszy jeszcze raz. Napisz teraz, jeśli czujesz, że twoje serce jest poruszone, coś pięknego się zaczyna, dokonuje się święty transfer między światami. Chcą, abyś wiedział, że nie chcieli pozostawić rzeczy niewypowiedzianych. Bali się, że zmieni to sposób, w jaki ich postrzegałeś, ale teraz widzą jasno z miejsca, w którym są i chcą, abyś ty też zobaczył, wiadomość nie dotyczy tylko ich. Dotyczy kogoś wciąż żyjącego wokół ciebie. To jest twój moment duchowego przebudzenia. Zaczyna się od prawdy. Wpisz, aby otrzymać błogosławieństwo. trzydzieści trzy trzydzieści trzy.
Ich ostatni oddech niósł twoje imię. Ściskali coś, gdy odchodzili. Mały przedmiot, który kiedyś obiecali ci podarować, ten przedmiot wciąż istnieje, jest ukryty, celowo zostawiony u kogoś, kogo byś się nie spodziewał, z powodu, dla którego wierzyli, że prawda wybuchnie przed czasem. Ale teraz jest właściwy moment. Mogłeś zauważyć, że członek rodziny ostatnio zachowuje się dziwnie. Wahanie, nerwowy śmiech, długie pauzy. Gdy zadajesz proste pytania, to nie twoja wyobraźnia. Ta osoba wie, co zostało po nich. Zmaga się z poczuciem winy, ale jej milczenie słabnie. Twój bliski próbował cię chronić, ale ich śmierć otwiera duchowe bramy. Ochrona była przeznaczona na ziemię, ale w niebie panuje jasność. Prawda dotyczy miejsca, pudełka, imienia, umowy i osoby, która zdradziła twoje zaufanie. Te rzeczy wkrótce się ujawnią w momencie, gdy otworzyłeś tę wiadomość. Dałeś duchowi pozwolenie, by zbliżył się do ciebie. Teraz stoi obok ciebie, wypełniony pokojem, ale zdeterminowany, byś zobaczył pełny obraz. Widzieli także, kto pojawił się w twoim życiu po ich odejściu i wiedzą, że ktoś nadużywa twojej dobroci, musisz być ostrzeżony. Wpisz, aby otrzymać błogosławieństwo czterdzieści cztery czterdzieści cztery. Kiedyś czułeś, że czegoś brakuje, niewidzialna nić nigdy nie została związana. To nie był tylko żal, to była niedokończona energia wciąż unosząca się w twoim domu. Próbowali rozmawiać z tobą przez symbole, białe pióra, nagły chłód, awarię technologii o trzeciej nad ranem. To nie były przypadki. Jest zdjęcie, które zawiera wskazówkę. Spójrz im w oczy na tym zdjęciu, poczujesz to, obraz przemówi, gdy będziesz gotowy, możesz teraz poczuć dreszcze, to ich energia muskająca twoją. Chcą dokończyć to, co zaczęli. Jest zeszyt, w którym kiedyś pisali, nie wszystko zostało wyrwane. Coś pozostało ukryte między dwiema pustymi stronami, złożone, czekające. Chcą, byś to przeczytał na głos, gdy to znajdziesz. Nie z powodu magii, ale dlatego, że twój głos dopełni wibracji, którą pozostawili, byłeś chroniony przed tą prawdą przez lata. Ale teraz jesteś wybrany, by ją unieść. Urodziłeś się do tego. Wpisz, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W twoim dzieciństwie powstał sekret, ale nie przez ciebie. Byłeś zbyt młody, by to zobaczyć, ale czułeś jego echo. Dlatego czasami czujesz się odłączony od pewnych wspomnień. Ktoś w twojej linii krwi podjął decyzję, która wpłynęła na ciebie duchowo. Ta dusza chce, abyś był z tego wolny, aby rozpocząć boskie uwolnienie. Archanioł Michał mówi, że twój czas pytań dobiegł końca. Odpowiedzi są blisko, nie są zapisane, są zakodowane w znakach, snach i wibracjach wokół ciebie. Nie bój się, jeśli dziś w nocy zapłaczesz, to ich sposób na wejście do twojego serca i wypłukanie tego, co utknęło. Pozwól temu płynąć. Masz w domu specjalną świecę, może nieużywaną lub trzymaną jako ozdobę. Zapal ją dziś w nocy z czystymi intencjami. Obserwuj płomień. Wtedy otworzy się brama duchowa. Zobaczysz ich inicjały w wosku lub poczujesz przesunięcie ciepła na swojej twarzy. Nie jesteś sam. Oni nigdy cię nie opuścili. Rodzinna kłótnia sprzed lat uruchomiła wszystko. Chwila, która wydawała się niczym, była w rzeczywistości wydarzeniem, które przykryło prawdę. Ta chwila powraca. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden. W ciągu najbliższych dni otrzymasz telefon lub wiadomość tekstową. Będzie to wyglądać na zwyczajne, ale będzie miało duchowy wymiar. Ich energia za w głosie lub słowach tej osoby. Nie ignoruj tego. Ta osoba nawet nie wie, że niesie wiadomość. Niebo używa jej ciała jak mostu. Ten duch szedł obok ciebie podczas twoich najciemniejszych nocy. Ten, o którym myślałeś, że go straciłeś, nigdy nie odszedł. Czekał, aż twoje serce zapyta, a nie twój umysł. Chronił twoje zdrowie więcej niż raz, a nawet odciągnął cię od czegoś, czego nie widziałeś. Uniknięty wypadek to nie był przypadek. To była boska interwencja. Chodzi o pokój w twoim domu, w którym od jakiegoś czasu czujesz się nieswojo, tam energia jest najgęstsza. Postaw tam szklankę wody i wyszeptaj imię swojego bliskiego.
Ich obecność wejdzie nie z lękiem, ale z ciepłem. Poprowadzą cię ku rozmowie, której unikasz. Ktoś w twoim otoczeniu musi się do czegoś przyznać, a ty zasługujesz, by usłyszeć to z jasnością. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden. Oni wiedzą, czego ci nigdy nie powiedziano, to nie było wobec ciebie fair, ale chcą teraz oczyścić duchową linię krwi. Twoi przodkowie są w harmonii. Cykl się dziś przerywa. Jesteś tym, który ma poprowadzić nową drogę naprzód. Zmagałeś się z tożsamością z jakiegoś powodu, bo zawsze byłeś inny. Twoja wrażliwość nie jest słabością, jest dziedzictwem rodu wizjonerów. Ta dusza była jednym z nich. Nosisz ten sam duchowy znak na lewej ręce. Dlatego czasem lewa strona twojego ciała mrowi bez powodu. Muzyka, zwłaszcza jedna konkretna piosenka, od teraz będzie wywoływać ich wspomnienie, nie w smutku, ale w aktywacji. Poczujesz coś przesuwającego się w twojej klatce piersiowej. Jeśli ostatnio czujesz się wyczerpany, to dlatego, że zachodzą duchowe pobrania, energie się wyrównują, koszmary nie są oznaką strachu, są filtrami oczyszczającymi. Ktoś, kto nigdy nie był dla ciebie miły, został wspomniany w ich ostatnich myślach, nie z nienawiścią, ale z ostrzeżeniem. Widzieli, co zrobiłeś, wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dwunastego grudnia miałeś otrzymać list przed ich śmiercią, ale został zabrany. Wciąż istnieje na strychu lub w starej szufladzie u kogoś, kto cię okłamał. Wkrótce znajdzie drogę z powrotem do ciebie. Zawiera prawdę o pieniądzach, ukrytą sumę, którą miałeś otrzymać. Możesz wkrótce poczuć dziwną wibrację w okolicy ramienia. To oni przechodzą obok ciebie, pozwól, nie zrobi ci to krzywdy, to część połączenia. Chcą, abyś wiedział, że to nigdy nie była twoja wina. Nic z tego. Niosłeś ból, który nigdy do ciebie nie należał. Srebrny przedmiot w twoim domu nosi ich energię. Oczyść go i trzymaj blisko. Zauważysz, że potem twoje sny staną się wyraźniejsze. Archanioł Michał mówi, Ta wiadomość jest duchową aktywacją. Nie czytasz tylko słów. Twoja dusza odblokowuje coś starożytnego. Prawda nie jest straszna. Prawda da ci moc. Zawsze miałeś być nosicielem tego objawienia. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden. A teraz chcą, abyś zrobił jeszcze jedną rzecz. Zapisz ich imię na kartce papieru i spal je bezpiecznie. Nie po to, by ich wymazać, ale aby uwolnić ich duszę od niedokończonych spraw. Powiedz, jesteś teraz wolny. W chwili, gdy to powiesz, poczujesz zmianę powietrza. Jakby coś niewidzialnego uśmiechało się przez ciebie, nadchodzi dar. Coś, co zawsze chcieli ci dać, może nadejść przez kogoś niespodziewanego. Ale jest to bosko zaaranżowane. Od teraz zauważysz synchronizację wyraźniej. Liczby, imiona, miejsca, wszystko to zaprowadzi cię do jasności. Podążaj za nimi, wchodzisz w nową duchową linię czasową, taką, którą nie rządzą sekrety, lecz moc, prawda i połączenie. Archanioł Michał mówi, że to boska sprawiedliwość, to, co zostało skradzione, utracone lub ukryte. Wraca do twojej linii krwi, to godzina duchowej odbudowy, a ty, wybrany, jesteś jej centrum. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwadzieścia dwadzieścia. Ktoś wkrótce się z tobą skontaktuje, udając zwykłe zapytanie, nie ignoruj tego. Duch popchnął tę osobę, aby powiedziała coś, czego unikała przez lata. Jej prawda może wyjść niezręcznie lub nawet nieporadnie, ale wysłuchaj. Za tym wahaniem kryje się klucz do czegoś, na co czekałeś, aby zrozumieć. Gdy to usłyszysz, możesz zapłakać, możesz zadrzeć. To twoja dusza otwierająca kolejną komnatę, którą duch chciał, abyś wreszcie otworzył. To jest uzdrowienie. Ich ostatnie myśli nie były o bólu, były o tobie, o życzeniu, byś odnalazł odpowiedzi, o nadziei, że znajdziesz tę wiadomość, o modlitwie, by twoja przyszłość była wypełniona światłem, a nie cieniami. Teraz wchodzisz w to światło. Jesteś odpowiedzią na modlitwę, którą wyszeptali, gdy nikt inny nie słuchał. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden.
Jest coś ważnego w szufladzie, szafie lub teczce, o której zapomniałeś. Wkrótce zostaniesz poprowadzony, aby ją otworzyć. Znajdziesz coś prostego, może notatkę, fotografię lub piasek. Ale uderzy cię to mocno. Nie uciekaj od tego uczucia. Pozwól mu przez ciebie przepłynąć. Ten przedmiot został duchowo naładowany dawno temu. Teraz aktywuje w tobie prawdę. Twoja energia dotknęła wszystkiego wokół. Nawet cisza w twoim pokoju się zmieniła. Dlatego ostatnio czujesz się inaczej. Bardziej czujny, bardziej emocjonalny, bardziej połączony. Zacząłeś chodzić w ich wibracji. To, co kiedyś sprawiało, że czułeś się zagubiony, teraz zaprowadzi cię do domu. Droga naprzód nie jest już zagmatwana. Układają ją dla ciebie krok po kroku, dzień po dniu, poprzez znaki, symbole i nagłą jasność. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. trzydzieści jeden trzydzieści jeden. Liczba duchowych odwiedzających wokół ciebie rośnie. Możesz to poczuć podczas modlitwy, pod prysznicem lub w chwilach ciszy. To nie będzie tylko jedna obecność. Poczujesz wiele energii otaczających cię. To są przodkowie. Dusze, które widzą twoje przebudzenie i dostrajają się do ciebie, czekali całe pokolenia, aby ktoś poczuł tę wiadomość tak jak ty. Zaczniesz śnić nie tylko o osobie, która odeszła, ale także o ludziach, których nigdy nie poznałeś, ludziach, którzy byli przed tobą, którzy kształtowali linię rodzinną. Te sny to nie fikcja, to punkty dostępu do twoich linii czasowych. Każdy, kogo otrzymujesz, to otwierane drzwi do uzdrowienia w różnych wymiarach. Stajesz się duchowym jądrem swojej linii krwi. To, co było złamane przed tobą, nigdy nie było twoją winą, ale to, co zostanie uzdrowione przez ciebie, stanie się twoim dziedzictwem. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dziewiątego września wkrótce przyjdzie ci do głowy nagły pomysł. Może wydawać się drobny, zmiana rutyny, podróż, telefon, wiadomość do kogoś, działaj. Ta myśl nie jest przypadkowa. Została bosko zasiana. Duch chce, Abyś teraz ruszył naprzód bez strachu. Za każdym razem, gdy poczujesz lęk, pamiętaj, że idą obok ciebie. Po cichu oczyszczając drogę, możesz zacząć zauważać, że ludzie traktują cię inaczej, jedni z podziwem, inni z oporem. To nie chodzi o ciebie, to ich reakcja na twoje duchowe podniesienie. Teraz emanujesz nową energią, silniejszą i mądrzejszą. Ci, którzy nie potrafią tego znieść, odejdą. Ci, którzy mieli do ciebie dołączyć, pojawią się, nie goni, nie odchodź, po prostu wzrastaj. Tak jak oni zawsze chcieli dla ciebie, wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy. Dotarłeś do części tej wiadomości, w której wszystko zostaje zapieczętowane duchowo, emocjonalnie, na wieczność. Więź nie jest już zerwana, została przekształcona. Będziesz teraz wchodzić do pomieszczeń i czuć energię, zanim padną słowa. Będziesz wiedzieć, komu ufać. Po tym, jak reaguje twój duch, nie będziesz już zgadywać. Będziesz czuć, to nie jest magia, to boskie przypomnienie. Przypominasz sobie, kim jesteś, a w tym przypomnieniu wreszcie będziesz chodzić wolny. Oni nigdy cię nie opuścili, nigdy się ciebie nie wyrzekli, po prostu czekali na ten moment, abyś przyjął ich w pełni. A teraz, gdy to zrobiłeś, wszystko się zmienia. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chcesz okazać swoje dalsze wsparcie, masz możliwość przekazania super podziękowania w wysokości do dziesięciu dolarów. Ogień to było Twoje potwierdzenie, to była ich prawda. Świecąca gwiazdo, nie tylko przeczytałeś wiadomość, wchłonąłeś misję i teraz żyje ona w Tobie na zawsze.